Witam na dzisiejszym odcinku. Tu jest pies, proszę. Dzisiaj jesteśmy na takim spociku w lesie. Po deszczach. Trochę słabe warunki dzisiaj są, ale spróbujemy coś poskakać. Są kałuże, ale jest też taczka. Mam nadzieję, że są gdzieś łopaty, to wtedy sobie to sprzątnę. No, na lądowaniu jeszcze dam radę jakoś to ominąć, ale zobaczymy, czy będę to skakał. Stolik jest tam, są tam kałuże, ale co, najwyżej się ubrudzę trochę. Zobaczymy. Trzeba się napędzić. Dobra. I dropa od razu. Dobra, drugi przejazd. Jeszcze tu jest taka hopka, taki gapik, ale no nie skaczę go. Po pierwsze wybicie nawet nie jest ubite, jest takie z piachu, się będzie sypać. A po drugie, pokażę wam to, żeby nie było. Ja skakałem takie hopy, ale że jak lecicie tutaj, to tam musicie dolecieć, czyli musicie zakręcić, tam jeszcze są drzewa, to jest takie straszne, więc wolę nie ryzykować. Więc polecimy stolik i później coś pokombinuję dla was. Więc pięknie. Na sto osiemdziesiątkę, którą chciałam tutaj zrobić, daję sobie powiedzmy trzy próby. Jak jej nie zrobię, to będę próbował kiedy indziej może. Nie wiem. Na dircie powiedzmy umiem robić sto osiemdziesiątkę, ale na Santa Cruzie nie wiem, nie próbowałem nigdy. Więc zobaczymy. Ten rower jest taki trochę większy. Bo na dircie jestem po pierwsze, rower jest niżej, a po drugie jest mniejszy. A to jest odwrotność tego. Chyba że mi się nie, no nie. Nie wiem, zobaczę. Dobra, wywrotka była. Druga próba. Ej, w sumie prawie było. Niestety, ale trzecia próba się nie nagrała, więc przepraszam widzowie, ale niestety nie udało mi się.
Dobra, nic nie widzę. Gogle mi zaparowały. Dobra. Mam nadzieję, że teraz mi gogle nie zaparują. Jeżeli ktoś ma jakiś sposób na to, żeby gogle nie parowały, to proszę napiszcie w komentarzu, jeżeli możecie, bo ja mam z tym problem zawsze. Zawsze muszę sobie przecierać te gogle albo coś. Dobra, łepem. Dobra. Nic nie widzę. Jej, Luna, nie strasz mnie. Ło. Szczerze fajna hopka. Ło. Powiem wam, widzowie, że odcinki, tak sobie powiedziałem, że będą mniej więcej co sobotę, no chyba że nie będę miał czasu. No jak na razie to utrzymuję chyba przez już miesiąc. No i powiem wam szczerze, że nie wiem, jak to będzie w zimę. Zobaczymy, bo bym mega chciał nagrywać filmy, ale nie wiem, jaka tematyka, bo na rowerze ciężko będzie jeździć w zimę. Znaczy, da się i może coś z tego będzie, ale skupmy się teraz na tych hopkach. No pada, pada, ale trzeba radzić sobie, więc widzowie też zapraszam na Instagrama, bo może coś wleci ze skolnitów, bo ostatnio byłem na skolnitach, był nawet z tego odcinek, tutaj proszę wam wklejam. Dobra, musiałem zdjąć gogle, bo nic nie widziałem. Ło, zahaczyły mi spodnie. Oczywiście ja, jak to ja, zapomniałem nagrać koniec filmu, więc żegnam was z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek. Jeżeli tak, to jak chcecie, możecie zostawić łapkę w górę. No i to w sumie wszystko z dzisiejszego odcinka. Żegnam już was. Na razie, życzę wam miłego dnia.